Jest takie bardzo popularne stwierdzenie. Jesteś tym, co jesz. Dokładnie tak samo jest z myślami. Jesteś tym, o czym myślisz. Gdybym wiedział, o czym teraz myślisz, najprawdopodobniej wiedziałbym, kim jesteś. Oczywiście to byłaby moja ogólna opinia o tym, kim jesteś, ale mógłbym powiedzieć, co myślę o tobie na podstawie twoich własnych myśli. I to myśli są najważniejszym czynnikiem wpływającym na los człowieka. Dlatego musisz zacząć dbać o swoją umiejętność myślenia w dobry sposób, w pozytywny sposób. Jest dokładnie tak. Jeśli myślimy o szczęściu, będziemy szczęśliwi. Jeśli myślimy o samych żałosnych rzeczach, nasze życie również będzie żałosne. Ilekroć nasze myśli będą krążyć wokół niepowodzeń, to te niepowodzenia nie odejdą od nas magicznie, jak za dotknięciem magicznej różdżki, tylko zostaną z nami i będziemy krążyć wokół nich i krążyć i krążyć. Dlatego tak ważne jest, aby skupiać się na tym, o czym myślimy i w jaki sposób myślimy i jakiej jakości są nasze myśli. Musimy poważnie traktować nasze problemy, ale nie możemy martwić się nimi ponad miarę, ponieważ martwienie się zmartwienia to nie przynoszące żadnych efektów kręcenie się w kółko. Możemy mianowicie spokojnie przeanalizować swoje błędy, wyciągnąć z nich wnioski, a potem jak najszybciej zapomnieć o nich. I ja wiem, że to brzmi bardzo prosto i tak pięknie, aż za bardzo idealnie. Czy może w tej prostocie przypadkiem nie tkwi siła? Czy może to w tej prostocie nie będzie najlepsze rozwiązanie? Ponieważ kiedy właśnie zapomnimy o tym, jak najszybciej się da, wyciągniemy tylko te najważniejsze wnioski, to będziemy mieli większą przejrzystość myśli i będziemy mogli skupić swoje myśli na zupełnie innych, ważniejszych działaniach. Dlatego pamiętaj o tym, żeby nie martwić się za dużo, bo to nie przynosi żadnych efektów i nie będzie to miało dla ciebie żadnych korzyści.